Eucharystia, Najświętsza Ofiara, wielka tajemnica naszej wiary, czyli wprowadzenie do mszy świętej. Ja dzisiaj pominę czytania, dlatego że czytania nie do końca się nam łączą z tematem dzisiejszej, dzisiejszej konferencji. Zacznę od ostatniego momentu jakby Chrystusa przebywania pośród nas, kiedy już po swoim zmartwychwstaniu, tuż przed wniebowstąpieniem, powiedział do swoich uczniów: nie lękajcie się. Oto ja jestem z wami przez wszystkie dni, aż do skończenia świata. Nie lękajcie się. Nie zostawię was sierotami. Będę z wami przez wszystkie dni, aż do skończenia świata. I rzeczywiście Chrystus jest z nami przez wszystkie dni, aż do skończenia świata. Tak samo realny, tak samo prawdziwy, jak dwa tysiące lat temu, kiedy chodził jako człowiek po Palestynie. Tylko pod postacią Eucharystii. Jest obecny w każdej mszy świętej i w każdym tabernakulu. No niby tak. Niby i w to wierzymy. Ale zadajmy sobie pytanie wobec tego. Skoro tak jest, skoro w to wierzymy, to jak często przychodzimy tutaj do Kościoła, aby spotkać się z Chrystusem? Pogadać z Nim, pobyć z Nim tak sam na sam, albo szukać u Niego ratunku. Przecież niejednokrotnie znajdujemy się w, w różnych kłopotach i, i potrzebujemy pomocy. Dlatego idziemy do przyjaciela, do znajomych, do kogoś mądrego, aby się poradzić. Ale czy przychodzimy tutaj do Kościoła, do Chrystusa, do tabernakulu, szukać u Niego ratunku? Czy przychodzimy? Przecież gdyby ktoś z was przyszedł tutaj i poprosił proboszcza chociażby o otwarcie kościoła na tą modlitwę, na tą rozmowę, na to pobycie wasze przed Chrystusem w tabernakulum, to by wam otworzył, jeszcze by się z tego ucieszył. Kiedyś powiedział mi jeden ze znajomych moich protestantów, e, takich e, osób, które, które znam, że Że gdyby on wierzył w to, co my wierzymy, że w tabernakulum jest żywy i prawdziwy Bóg, to by bez przerwy przesiadywał u Niego. Gdyby tylko wierzył. A my przecież wierzymy. Mówił to pewnie z pewnym takim wyrzutem, zapraszając mnie w pewien sposób do dyskusji. Ale te słowa mnie mocno uderzyły i trochę zabolały. Gdyby tylko wierzył, a my przecież wierzymy. Święty Klemens z pochodzenia Austriak, który większość swojego życia spędził w Warszawie, zakładając w osiemnastym wieku redemptorystów, był człowiekiem, który naprawdę wierzył w taką prawdziwą obecność Chrystusa w tabernakulum, nie tylko słowami, ale czynami. Wierzył. Dlatego codziennie spędzał przed tabernakulum liczne godziny na cichej adoracji. Każdy wolny czas to ciągnęło go przed Chrystusa do tabernakulum. Ta jego obecność przed tabernakulum sprawiła, że był bardzo wrażliwy na ludzką biedę. Bo przecież kiedy jest się w bliskości Chrystusa, to człowiek chcąc, nie chcąc upodabnia się do Niego. Kiedy popadł w tarapaty finansowe z powodu swojej nadmiernej wrażliwości serca wobec ubogich i potrzebujących, jego wspólnota, ponieważ był przełożonym, bardzo często cierpiała na tym, czasem nie mieli po prostu nic do garka włożyć. Wtedy święty przełożony szedł do kościoła, klękał przed ołtarzem i po kilku minutach modlitwy wstawał, pukał do drzwi tabernakulum, jak na tym obrazie, mówiąc: Panie, pomóż nam. Panie, pomóż nam, teraz jest na to czas. I zawsze nadchodziła pomoc. A to ktoś zapukał, a to przyniósł jakiś, jakieś żywność, a to jakieś finanse. Za każdym razem przychodziła pomoc. Fakt wielokroć sprawdzony. Dlaczego my z takiej pomocy nie mielibyśmy skorzystać? Dlaczego nie mielibyśmy przyjść do Chrystusa po prostu poprosić, powiedzieć Mu tak samo: Panie, pomóż. Teraz na to czas. Chrystus jest z nami obecny, tak samo jak był obecny z apostołami. Nie mniej realny, nie mniej potężny. Skoro Bóg mógł ukryć się pod postacią dziecka położonego w żłobie To także może być z nami pod postacią chleba i wina. Przecież dla Boga nie ma nic niemożliwego. Co za różnica. Ważne, że jest z nami na wyciągnięcie ręki, że nie zostawia nas sierotami. To jest prawda, to nie mit, nie bajka. Msza święta to nie jest jakaś tam pamiątka, ale realna obecność Chrystusa pośród nas. Taka sama jak prawie dwa tysiące lat temu w wieczerniku pośród swoich uczniów. Ale powiecie, ale przecież teraz przy spotkaniu z Eucharystią nie dzieją się takie cuda jak wtedy, kiedy chodził jako człowiek po ziemi. Tak, ale to nie wina Eucharystii, ale naszej wiary. Kiedy chodził i uzdrawiał, nauczał i kładł ręce na głowie, kiedy widziano, jak uzdrawiał innych, łatwo było uwierzyć. I łatwo działy się cuda. Dziś, kiedy przychodzimy do Eucharystii, nie mamy takiej wiary. Ale cud największy dokonuje się na co dzień, na naszych oczach. Także i tutaj, tak samo realnie jak dwadzieścia wieków temu, dokonuje się bezkrwawa ofiara krzyża i wywyższone jest ciało i krew Syna Bożego. A każdy, kto w Niego wierzy, ma życie wieczne. Miał w sobie światło wiary. Bo kto ma wiarę, jak mówi Ewangelia, nie podlega potępieniu, a kto nie wierzy, już został potępiony. Wczoraj tak nieopatrznie powiedziałem, że właściwie to zbawiamy się poprzez sakramenty, poprzez łaskę. To prawda, ale zbawiamy się także, żeby przyjąć sakrament, żeby łaska w nas zadziałała, potrzebna jest wiara. Ale wiara, która się w naszych czynach uzewnętrznia. Bóg zbawia nas swoją łaską. Jeżeli jest w nas łaska, to są i dobre czyny. W czasie mszy świętej jest pośród nas Jezus, Syn Boga, Słowo wcielone. Jest w liturgii Słowa, jest pod postacią chleba i wina, w ołtarzu, w kapłanie, razem z nami wszystkimi, bo gdzie dwaj lub trzej zgromadzili się w imię moje, tam ja jestem pośród nich. Jeżeli tak, to powiecie, no to dlaczego w Polsce zaledwie trzydzieści procent ochrzczonych chodzi na niedzielną mszę świętą? Dlaczego tylu nie chce spotkać się z Jezusem, od którego spotkania przecież zależy nasze życie wieczne? Powiecie, szkoda im czasu. Pójście na mszę świętą to dla nich, dla niektórych strata czasu, jakby rzeczywiście przez tą godzinę coś sensownego ze sobą robili.
A przecież nakazane jest: pamiętaj, abyś dzień święty święcił. W niedzielę i święta we mszy świętej mamy nabożnie uczestniczyć. Jak wielu dziś z tych nakazów nic sobie nie robi. No cóż, takie mają kryteria ważności i takiego niestety dokonują przed Bogiem wyboru. Dla wielu spośród nas ważniejsze są to chwile spędzone przed telewizorem lub kolegami w knajpie, aniżeli spotkanie z Panem Bogiem, które niesie ze sobą wieczne szczęście w niebie i odczuwanie pełnej miłości na wieki. Dziwny to wybór, ale Bóg ten wybór poszanuje. Wszak stworzył nas bez nas, a nie zbawi nas bez nas. My musimy chcieć dostąpić łaski zbawienia. A chcąc, musimy to potwierdzić naszymi czynami. Ale to nie znaczy, że Pan Bóg nie próbuje nas zbawić, zawrócić nas ze złej drogi, obudzić nasze sumienie, zmienić nasze nastawienie. Próbuje w wieloraki sposób, różnymi wydarzeniami. Wystarczy tylko się dobrze zastanowić i zobaczyć Boga, który staje na naszej drodze, który próbuje nam wskazać właściwe, właściwe decyzje i właściwą drogę, abyśmy się nie pogubili, abyśmy z błędnej drogi zaczęli wracać i szli w kierunku zbawienia, którego z całej serca i wszelkich sił chce nam udzielić. Wszak żaden kochający ojciec, a nawet porządny proboszcz, który jest ojcem parafii, nie będzie obojętny na to, że jego dzieci wybierają w drogę zagłady. Próbuje przez chociażby rozmieszczanie krzyży przy, przy drogach albo poprzez umieszczanie dzwonów na wieżach kościelnych. Tutaj zauważyłem, że na pół godziny przed mszą świętą dzwonią dzwony. Po co dzwonią? Ano, żebyśmy się zastanowili. No, za pół godziny będzie msza święta. W zasadzie to nie mam nic ważnego do roboty. Dlaczego nie mogę przyjść, aby spotkać się z Chrystusem na mszy świętej? Te dzwony słyszą wszyscy, i wierzący, i niewierzący, i chodzący, i niechodzący. A może, może kiedyś ten dzwon przywoła także i tych, którzy tak normalnie do kościoła nie chodzą. Bóg ciągle próbuje. Póki żyjemy, będzie próbował.
Dlatego cieszę się, że tu dzisiaj jesteście, że tutaj przyszliście, chociażby tylko na tą konferencję o tej mszy świętej. Bóg wam tego nie zapomni, bo to jest niezwykle ważne. To jest wasz wybór, bo Boga wybieramy nie słowami, ale czynami. We współczesnym świecie za dużo jest słów, a za mało czynów. Już święty Jakub w swoim liście pisał: pokaż mi wiarę bez uczynków, to ja ci pokażę wiarę ze swoich uczynków. To, że tu jesteście, to właśnie taka jest wasza wiara, ukazana przez waszą decyzję i wasze czyny. I za każdym razem, kiedy przychodzicie tutaj do kościoła, aby uczestniczyć w Najświętszej Ofierze Mszy Świętej, to czynicie coś niezwykle ważnego. Potwierdzacie czynem waszą wiarę. Ale to, że tu przychodzicie, to dopiero pierwszy krok. Następny, drugi krok to wasze zaangażowanie w liturgię. Przeżywanie tego wszystkiego, co tutaj przy tym ołtarzu się dzieje. Dlatego my wszyscy, wszyscy ze mną na czele, musimy sobie odpowiedzieć na jedno z ważniejszych pytań. Jakie jest nasze uczestnictwo we mszy świętej? Jak przeżywam mszę świętą, w której uczestniczę? Każdy uczestniczy we mszy świętej trochę inaczej, można by powiedzieć. Przychodzimy tutaj do naszego parafialnego kościoła, śpiewamy, staramy się jakoś tam skoncentrować, słuchamy tego, co mówi ksiądz na kazaniu, ale nie zawsze tak jest. Musimy zdać sobie sprawę, jak często na mszy świętej jesteśmy roztargnieni, jak często jesteśmy obojętni na to, co dzieje się przy ołtarzu. Czasami myślimy, a kiedy to się skończy? I to nie wynika jedynie tylko z naszego zmęczenia, z braku jakiegoś skoncentrowania, czy to jakiegoś tam wewnętrznego rozbicia. Ale bardzo często to wynika także i z braku naszej wiedzy na temat tego, co kapłan wykonuje w czasie liturgii, a także z braku rozważania na co dzień tego, co Pan Bóg nam dał jako najdroższy nasz skarb naszego życia wiarą. Eucharystia to centrum naszego chrześcijańskiego życia. Jednak czy tak jest? Powiedz, czy tak rzeczywiście jest w twoim życiu, że msza święta jest centrum twojego życia? Czy Boga kochasz z całej duszy, z całego serca, jak głosi nasze pierwsze i najważniejsze z przykazań?
Wczoraj na tej drugiej konferencji o miłości małżeńskiej przypomniałem, czy powiedziałem taką definicję Eisenberga na temat miłości. Według mnie taką najpiękniejszą z definicji o miłości. Miłość to radość czyjegoś istnienia. Ta definicja jest jak papierek lachmusowy, który bada temperaturę naszej miłości. Jak bardzo cieszy cię uczestnictwo we mszy świętej. Jak bardzo cieszy cię modlitwa i spotkanie z Chrystusem. Taka jest twoja miłość do Jezusa. A jeśli cię nie cieszy, to znaczy, że coś jest nie tak w tej twojej miłości do Niego. Jeśli nie, to dlaczego? Może warto przypomnieć sobie istotne prawdy naszej katolickiej wiary odnoszące się do liturgii mszy świętej. Dlatego chciałbym na tych naszych dwóch ostatnich konferencjach rozważać, właśnie mówić na temat liturgii Eucharystii, abyśmy ją lepiej rozumieli, abyśmy odpowiadali na jej wezwania, odpowiadali sercem. Aby w ten sposób dodać nam motywacji do lepszego, do głębszego uczestnictwa w tej wielkiej tajemnicy naszej wiary oraz dopomóc nam zrozumieć, jak wielkim darem Bożym jest dla nas każdorazowa msza święta. Dziś spróbuję pokazać, jakie miejsce ma, albo raczej powinna mieć msza święta w naszym chrześcijańskim życiu. Eucharystia znaczy po prostu z języka greckiego dziękczynienie. Dlaczego msza święta jest dziękczynieniem? I dlaczego i za co mamy uczestniczyć w tym dziękczynieniu? Dlaczego jeśli nie uczestniczymy w tym dziękczynieniu w niedzielę i święta nakazane, mamy na swoim sumieniu z tego powodu grzech? Aby to zrozumieć, musimy na początku uświadomić sobie podstawową prawdę naszej wiary. O niej troszkę mówiłem w naszym pierwszym dniu rekolekcyjnym w niedzielę. Bóg jest stworzycielem świata. Stworzycielem mnie samego i wszystkiego tego, co mnie otacza. To Bóg dał nam życie. Jesteśmy całkowicie od Niego zależni. Nic nie istnieje poza Nim. Bóg dał nam wszystko. To jest centrum naszej wiary. Jestem od Boga i jestem dla Boga. Jestem od Boga i jestem dla Boga. Bóg stworzył świat z niczego. My nie mamy niczego od siebie. Od Boga jesteśmy całkowicie zależni. Gdyby Bóg przestał o tobie myśleć, to w jednej chwili przestałbyś istnieć. Ale na szczęście Bóg o nas pamięta każdego dnia, w każdej chwili. A czy my pamiętamy o Panu Bogu?
On pamięta o nas. Dlatego powinnością stworzenia rozumnego jest mu dziękować za wszystko, co od niego otrzymujemy. A najpiękniejszym dziękczynieniem, jaki człowiek może dać Panu Bogu, według naszej tajemnicy wiary, jest Eucharystia. Bo w niej sam Bóg, Jezus Chrystus, dziękuje i ofiarowuje się za nas. To Bóg dziękuje i ofiarowuje się za nas. My jedynie przychodzimy i uczestniczymy w tym dziękczynieniu i w tej ofierze. Jakże może nas nie być w takim dziękczynieniu, kiedy to dziękczynienie dokonuje się za nas? Wyobraź sobie, że jesteś żebrakiem lub trędowatym, od, który, od którego wszyscy się odwracają, pogardzają, nie masz nic i jesteś nikim. I oto przychodzi niezwykły dobroczyńca. Przywraca ci godność, zdrowie, daje ci wszystko, cały swój ogromny majątek. Czy nie powinieneś okazać mu swojej wdzięczności? Czy nie zechciałbyś podziękować mu za taki dar? Wdzięczność to naturalna reakcja. Jeśli ktoś od kogoś bierze dużo dobra i nie okazuje wdzięczności, to nie jest normalne. Jeżeli słyszałeś, że ktoś usynowił dzieci lub chociażby tylko jedno bezdomne dziecko, nie mające nikogo, umierające z zimna i braku miłości, i dał mu wszystko to, co miał, poświęcił mu cały swój czas, okazał mu całe swoje serce, nie dlatego, że chciałby od niego jakiejś wdzięczności w zamian, ale po prostu z miłości do tego człowieka, którego przygarnął. A on wziął to wszystko i nawet nie powiedział zwyczajowego dziękuję. Ale odwrotnie, miał jeszcze pretensje o to, że być może dostał jeszcze za mało. Ma pretensje dosłownie o wszystko. Pluje w twarz swojemu dobroczyńcy. To nie jest normalne. To jest po prostu świństwo. Nie chcemy być tacy niewdzięczni wobec Pana Boga, od którego mamy znacznie więcej. Dlatego tutaj jesteśmy, aby dziękować. Nie tylko dziś, codziennie, a w każdym chwili wolnej, kiedy taką możemy, ale przynajmniej w niedzielę i święto. I to nie jest jakiś nasz obowiązek, ale potrzeba naszego wdzięcznego serca. My tu jesteśmy z wdzięczności. Dziękczynienie to właściwa reakcja prawego serca. Brak dziękczynienia to świństwo wobec Pana Boga.
Ale msza święta to nie tylko dziękczynienie. To także ofiara za nas, ofiara odkupieńcza. Msza święta, w której uczestniczymy, jest także ofiarą odkupieńczą za nasze grzechy i zadośćuczynieniem za nasze grzechy. W każdej mszy świętej uobecnia się ta prawda, w której Bóg Ojciec wysyła swojego jednorodzonego Syna, aby, abyśmy mogli być zbawieni, aby odkupił nas, czyli zapłacił za nas. W czasie mszy świętej przychodzi Pan Jezus do każdego z nas, do każdej z nas i mówi do, do, do nas: ja za Ciebie dziś się ofiaruję. Ja chcę za Ciebie dzisiaj umrzeć, bo jestem dobrym pasterzem, bo mi na Tobie zależy. Z naszego ludzkiego doświadczenia wiemy, że istnieje coś takiego jak zastępstwo w naszym imieniu. Nie wiem, zaciągnęliśmy ogromny dług w banku i nie jesteśmy go w stanie spłacić. Ale przecież może ktoś przyjść i spłacić go za nas. Istnieje coś takiego jak zastępstwo w naszym imieniu. Otrzymując od Boga dar życia i wszystko, co nam do życia jest potrzebne, zaciągnęliśmy ogromny dług wobec Pana Boga, którego nie jesteśmy w stanie spłacić. W czasie mszy świętej każdorazowo przychodzi do ciebie Jezus i mówi: pozwól mi, abym ja ciebie zastąpił. Pozwól mi, abym w twoim zastępstwie Panu Bogu dziękował, abym w twoim miejscu Pana Boga adorował, abym w twoim miejscu płacił twoje długi wobec Pana Boga. Pan Jezus bierze na swoje ramiona wszystkie twoje grzechy, wszystkie twoje niemożliwości i wszystkie twoje słabości, a potem to wszystko ofiarowuje Bogu Ojcu, płacąc równocześnie za to wszystko swoją krwią aż do ostatniej kropli i udręczonym na krzyżu aż do granic możliwości ciałem. To jest miłosierdzie Boże, to jest msza święta, to jest religia katolicka, to jest Kościół, to jest wszystko. On jest pośrednikiem między nami a Bogiem, bo jest Bogiem i człowiekiem. A będąc Bogiem, potrafi Bogu Ojcu oddać nieskończony hołd i nieskończone dziękczynienie. Bo msza święta jest boskim aktem, boskim dziękczynieniem. Dlatego nie ma i nie może być doskonalszej modlitwy, doskonalszego dziękczynienia, doskonalszego uwielbienia niż msza święta. Dlatego w czasie mszy świętej nie powinniśmy dodawać żadnych innych modlitw, bo ona ma, jest całą pełnią, jest doskonałością.
O mszy świętej mówimy misterium fidei, tajemnica wiary. To jest największa tajemnica naszej wiary. Dla Boga nie ma nic niemożliwego. Dla Boga jest możliwe to misterium fidei, bo w ten sposób chce z nami być aż do skończenia świata. Chce, abyśmy nie byli sierotami. To jest właśnie ten nasz największy skarb naszej wiary, Eucharystia. Największe światło naszej wiary. Z jej doniosłości nawet nie zdajemy sobie dzisiaj sprawy. Dlatego od samego początku świątynie, w których sprawowano mszę świętą, były orientowane na wschód. A mszę świętą najczęściej odprawiano o poranku, aby słońce świeciło na ołtarz, aby Eucharystia niczym to słońce rozświetlało mroki naszej duszy, jak słońce dając nam nowe życie. Dzisiaj mieliśmy piękny, słoneczny dzień. Jak inaczej się czuliśmy, kiedy słońce nam świeciło. We mszy świętej jest całe życie Chrystusa, cała Jego śmierć, cała Jego krew i Jego zmartwychwstanie, jest wszystko. Jego łaska, błogosławieństwa, cnoty, siła, mądrość, świętość. Gdybyśmy mieli wiarę, to moglibyśmy z tego wszystkiego korzystać. To wszystko jest w tej ofierze czystej, jaką jest Eucharystia, w której teraz, w której uczestniczymy, a którą składa za nas sam Jezus Chrystus. Teraz rozumiecie, dlaczego święci mówili, dzień bez mszy świętej to jest jak dzień bez słońca. I kiedy będzie odprawiana ostatnia msza święta, to będzie kończył się świat. Tak jest, bo wtedy już nie będzie już miłosierdzia Bożego. I teraz rozumiecie, dlaczego każda msza święta jest źródłem Kościoła Świętego, największym, najdroższym skarbem, jaki posiadamy. Bo tutaj jest obecny i działający Chrystus pośród nas. Tutaj w czasie mszy świętej pośród nas jest obecny nasz Pan Jezus Chrystus, a Jego obecność wcale nie zależy od naszej wiary. On tu jest naprawdę jako nasz nauczyciel, kiedy czytamy Słowo Boże, zwłaszcza Ewangelię. Jest obecny jako nasz kapłan. Przez dar i ofiarę kapłana przyjmuje nas i prowadzi nas do Boga jako dobry pasterz. Jest jako ołtarz i ofiara, która pod postacią chleba i wina na ołtarzu odnawia swoją śmierć na krzyżu. Chrystus jest pośród was, w waszej wierze, bo gdzie dwaj lub trzej zgromadzili się w imię moje, a gromadzimy się na Eucharystii w imię Chrystusa, tam ja jestem pośród was.
A tam, gdzie jest Chrystus, jest całe niebo obecne, tu i teraz. Czy wy to rozumiecie? Jak w wielkim darze możemy uczestniczyć, kiedy uczestniczymy we mszy świętej? Jest taki obraz przedstawiający życie świętego Jana z Malty, założyciela zakonu Trynitarzy, kiedy odprawiał pierwszą prymicyjną mszę świętą i dokonywał podniesienia. Podniósł hostię i spoczywał nad głową i zobaczył niebo otwarte i aniołów, i świętych, i Matkę Bożą otaczającą ołtarz. My tego nie dostrzegamy, ale, ale tak jest. W każdej pięknej świątyni, ale i skromnej kaplicy, wszędzie, gdzie sprawowana jest msza święta, wszędzie mamy to samo, mamy ten wymiar nieskończony, mamy to uobecnienie nieba, bo tam, gdzie jest Chrystus, tam jest całe niebo. Dlatego starajmy się w czasie każdej Eucharystii skoncentrować się z wielką uwagą na to, na tym wszystkim, co dzieje się przy ołtarzu. Spróbujmy popatrzeć na tą ofiarę, bo przecież ofiara eucharystyczna to także uobecnienie Kalwarii. Popatrzeć, jak Matka Najświętsza patrzyła na składającego ofiarę na krzyżu swojego Syna. Abyśmy mieli taką wiarę i taką miłość wobec tego, co dzieje się przy ołtarzu, jaką miała Matka Najświętsza. Abyśmy posiadali wiarę w sobie, wiarę, dzięki której otrzymuje się światło, czym naprawdę jest ta msza święta. Czym naprawdę jest ta obecność Chrystusa pośród nas aż do skończenia świata.